Najbardziej mi się podoba, jak wstaję o szóstej.
Mi najbardziej się podobają zajęcia y, niemieckiego.
Mi się najbardziej podoba, że po prostu jest ćwiczenie aikido.
Mi się podoba najbardziej
Mi najbardziej się podoba, że tu można jeszcze grać w piłkę i że jest W F i można ćwiczyć.
Mi się najbardziej podoba, że są miłe panie no i dobre.
Mi się najbardziej podoba, że chodzę do szkoły z moim, z moim kuzynem.
Najbardziej mi się podoba niemiecki.
Mi się najbardziej podoba angielski, niemiecki, no i alchemia. Najbardziej podoba informatyka. Mi się podoba wszystko. Bo mi się najbardziej no, podoba angielski i niemiecki. Mi się najbardziej podoba, że mogę tutaj chodzić.
And when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now.